Siemano, siemano, witam bardzo serdecznie w następnym odcinku z Extraction. I mamy spontaniczne miny oślepiające, namierzenie gniazd, polowanie oraz portal. W tym odcinku mamy kasyno i hotel Apollo. Jedna też z ciekawszych miejscówek, które zostały dodane z wejściem Extraction. Kogo by tu wziąć w takim bądź razie? Elka już była, Doc był, Puls był, Alibi była. To może Finka.
Let's kick it into overdrive.
Może nie, bo Finkę no to trudniejsze wezmę.
I am nothing without my squad.
Wezmę Hibanę. Po prostu. Pokażę wam, jak Hibana tutaj działa, a nie tak jak w Siege'u. Hibana inaczej działa tu niż w Siege'u. Zwłaszcza podniesiona do 10 poziomu.
Mutation detected. Risk of blinding mines from arcane remains.
We need new data on the parasite's underground network. It keeps evolving, adapting. Plant auto-trackers on dormant nests. Don't destroy them or we'll lose the trackers. Set auto-trackers on those nests.
Kurwa, chciałem. Przytrzymywałem F.
Auto tracker activated.
O, jak pięknie.
Auto tracker activated. Auto tracker activated.
New data acquired. We'll find out what's going on with these nests.
To nie jest trudne. Zdecydowanie banalne do zrobienia. Wystarczy naszą typową. To stealth zrobić. Trzeba uważać. Wypadacze, dymiarze i nadymacze mają tą samą umiejętność, jaką miały w Chimerze. One są w stanie wywalić dziurę w ścianie i to zrefowaną. Są w stanie zrobić dziurę. Ja tak ostatnio mówiłem, że no przydałby się jakiś taki operator, na przykład jakiś bandit albo kite, który byłby w stanie zabezpieczyć taką ścianę.
Your methods have gotten you this far. Keep up the advance.
Gdzie na przykład one by po podejściu, one by obrywały po prostu.
Airlock sequence, subzone transition in effect.
Archaeans here are being good buddies with their elite, which is bad news for our containment efforts.
A. No.
Kill a few to provoke the elite into showing itself. That's the one, a low-life Archie.
Device deployed.
That's it. A gesture to attract attention.
Deploying device.
Kurwa, zapomniałem, że są spontaniczne miny oślepiające. Znaczy mi takowa wybuchła właśnie na ryj. No, a to co mówiłem, chyba ona ma takie coś. Inaczej. Przycelowywując. Zmienia.
No traces from me. Going.
No, mogę takie coś zrobić. Hibana jak na moje jest idealna na te. Na właśnie jak to się nazywa? No wiecie na co.
Setting up.
Na neoplazmę. Na tą neoplazmę, którą trzeba po prostu poniszczyć parę gniazd i ją wtedy można brać. To wtedy można po prostu, no, jak to się nazywa? Po prostu pyknie się jeden przycisk, detonuje całość. Pokażę wam, jak to działa na...
All set to go.
There's no way the elite will ignore you now.
Reloading.
Ciekawe, co to za elita będzie. Nie powinno być jakoś ciężko. Trzeba ostrożnie.
Device deployed.
I tak się eliminuje znikacze.
Wow, that did it.
Kopa w pysk i
Take out the leader, no leader for the Archies to follow.
kosa w łeb. Kopa, żeby otworzył się. Jak się otworzy, to już ruch i tyle. <laughs> Kurwa. 5 minut odcinka, a ja już jestem...
You're reaping the rewards of your efforts. Don't stop just yet.
Właśnie przechodzę na trzeci sektor. Zobaczymy, jak pójdzie następne.
To możliwe, że w tym odcinku będą 3 najazdy, a nie 2.
Airlock sequence, subzone transition in effect.
Na przykład tak szybko się z tym rozprawi.
I'm picking up some readings.
It's a singularity.
It's a singularity. This could get interesting.
I've got something to say.
No. Tak się rozprawia z tym. Tak się rozprawia z tymi gałganami. Większą grupkę wystarczy po prostu pyknąć X-Kairosy jej i nie ma tematu.
Deploying device. Setting up. Deploying device. Not a chance. Reload.
No. Wam puszczę na przykład to.
The server room aboard the Pioneer is significantly larger. This is evident from the amount of data React must process.
Device deployed.
Aha, odparowało go. Dobra, wiemy, że jest chyba właśnie to jest Singularity.
Get ready. Activate the release mechanism to enter the singularity.
Osobowość ma właśnie to, że ona ma dużo tego rozrostu wokół siebie. To nie jest po prostu spowodowane, że tu został podniesiony alarm, tylko jest to spowodowane właśnie, że osobowość ma wokół siebie ten rozrost.
Losing contact with command. Comms override.
Kurwa, nie wiemy, że znowu. Nie, smoke, o.
Target signature detected.
No macie
Engage and eliminate.
kolejny rodzaj jakby prawie taniny. To jest smoke. Smoke po zbiciu pancerza.
Rozbicie pancerza ma po prostu, wydziela gaz.
Reloading.
Identyczny, jakie mają na demacie. Cześć.
System attached. Not
No.
I've got something so. Time to reassemble.
Kurwa, zniszczy.
Reload.
Ała.
Reloading. Deploying device.
No.
Setting.
Tyle mocne są te granaty, bo one potrafią właśnie wywalić przeciwnika.
Reload. Device deployed.
No, chodź, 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 chodź.
Reloading.
Protean signature off.
Dobra, czekaj.
Warning, Archaean swarm inbound.
Swarm inbound. Ten type jest ok, ale szału nie ma, dupy nie urywa. Plus jest taki, że przynajmniej nie zrespi mi się tu ten niszczyciel. Smasher. I am smasher, smasher. One. Wun.
Setting. Reload.
Protean signature detected.
Deploying. Deploying device. Reloading.
Ała. Idź. Chcę apteczkę łapnąć. No chyba ona już potem jak straci apteczkę, straci tego overkilla, to ona jest bardzo podatna na to.
Going live.
Aha. To rozpieprzył. Okej.
Tracer scanner.
Nice. To jest takie, że właśnie to jeszcze X-Raysy mi się odregenerowywują. Co tak latasz?
Device deployed.
Nie jest bardzo ważne, nie jest bardzo ważne.
Setting up.
I have the high ground. It's over, Anakin.
Reloading. Deploying device.
Ten cholerny gaz to mi bardzo to utrudnia.
Device deployed. Deploying device. Setting up. Knock.
Kurwa ma. Noż kurwa! Jebany gaz.
Reloading. Deploying device.
Wypierdalaj.
Device deployed. Setting up.
Oni jak laleczki czasem latają właśnie.
Reloading.
Aha, ja nie mówisz gdzie to. Odsuń się ode mnie. Mendo społeczna. O, udało się go uwalić. Udało się. Udało się!
Went out there anyway and came back to us. I'll admit it, you remind me not to lose hope.
No. Udało się wykonać. No. I kasyno i hotel Apollo poważny. Lecimy z tematem. No, tak więc Hibanę wam pokazałem. Teraz Finkę. Czas na Finkę. O, triangulacja, namierzenie gniazd i biopsja. Ale przyjemne questy. I do tego bez mutacji. Bardzo fajne.
On the battlefield or in the lab, I'll have your back.
Battlefield. Battlefield. Masłofield. Ja jednak wolę albo Spira, albo 9X. Ale wziąłem teraz tego Spira, żeby pokazać, jak to na customie wygląda.
Incursion protocol in effect.
Jak to w stoku, sorry, w stoku wygląda.
Activating all trackers.
Jak stokowe wygląda, bo powiem tak, ten Spear jest całkiem dobrą nawet bronią, wbrew pozorom.
That's a major parasite activity, but we can counteract those tremors. Find our seismic stations.
Niektórzy marudzą odnośnie Speara. Spear jest bardzo fajny. Tylko trzeba sobie naprawdę poradzić momentami z jego odrzutem.
You have to follow the correct order. First station first.
Reloading.
No.
I'm reloading.
There it is, but you have to start with the first station.
On the back.
O kurde.
Reload.
Oczywiście dymacze, nadymacze, dymiarze i wyważacze mają swoją umiejętność, czyli są w stanie się wysadzić po prostu przy operatorze. Dymiarze są najbardziej nieszkodliwymi tymi archaikami, bo one nie zadają obrażeń, jeżeli się wejdzie w tą chmurę. Obrażenia zadaje tylko chmura nadymaczy, a wyważacze to wyważacze, bo one wybuchają po prostu. Ale widzę, że gra
Device going in.
Zawzięcie wciska te.
Reload. Device.
Zawzięcie wciska mi, jak oni się nazywają?
Target has been taken care of.
No, tylko kilka rodzajów archaików. Kurwa, po kulasach gnoja. No. Tylko kilka rodzajów, z czego widzę, że tu aktualnie <laughs> dominującym
There's the first station. Activate it.
Commencing seismic triangulation.
archaikiem to są te nadymacze.
Setting timeout interval.
It's working. Get to the next station.
No i trochę jednak tych siewców jest. To też. Trochę tych siewców jednak jest.
Updating seismic triangulation.
No siewców akurat nie lubię, bo siewcy są upierdliwi.
You did it. Head to the next station.
Możesz im tylko po rękach bić. Albo po nogach.
Seismic triangulation complete. Stand by for stabilization procedure.
Ja nie pamiętam, to było w miarę dawno temu, nie pamiętam, czy w Chimerze było to, czy nie było siewców.
React scientists are disrupting the propagation of the seismic waves. Good teamwork. You're driven and it shows. Carry that into the next subzone.
To było tak dawno temu, że ja nie pamiętam. Nie pamiętam, czy byli siewcy, czy nie, czy jest to po prostu jakaś nowa wersja po prostu archaika. O! I to jest to, o czym ja mówiłem. Bo ludzie po prostu zaczęły im takie właśnie gówna wyrastać z tego. Czyli po prostu... Bo to jest Nowy Meksyk. To jest, wydaje mi się, że Nowy Meksyk, bo ta mapa jest, wydaje mi się, właśnie z Nowego Meksyku. I właśnie ludziom takie gówna właśnie wyrastały, takie kolce z rąk
Airlock sequence, subzone transition in effect.
i tworzyły się właśnie, byli ciemni tacy.
We could use more data on parasite nests.
I te.
Tag some with auto trackers, but don't wake them.
The capture net stuns Archaean subjects within 0.03 seconds and keeps them docile during transport.
No.
Tag those nests with auto trackers.
I'm reloading.
Auto tracker activated.
Musiałem trochę posprintować, bo nie chciałem stracić gniazda.
Auto tracker activated.
No, bo jeżeli jest się w drużynie już dwuosobowej, no to trzeba już 5 gniazd. To niezwzględnie czy masz dwuosobową drużynę, trzyosobową, musisz mieć 5 gniazd zaszczepionych.
Auto tracker activated.
Reloading!
Nest mapping complete.
Ja to mówię, zaszczepiony.
A scientist just gave me the thumbs up. Good job.
Ja chcę podkurwić Maniusia. Ja chcę Maniusia zajść po prostu od tyłu. Chcę zrobić mu kurwa backstab.
Device.
O. I dziabnięty w plecy. To. Masz kurwa. No.
Nothing left to pursue here, so you can move to the next subzone.
Tak, ja już wiem. Wiem, idę. Nie musisz mnie popędzać. Dokładnie wiem, co mam. Dokładnie wiem, co ja mam robić. Nie. To nie to. Dobra. Ostatni quest. Co jest ostatnie? Biopsja. Biopsja.
Stick to what works and improvise where you must. Keep moving forward.
Bo w tych właśnie solo najazdach to jest o tyle prościej, że ma się
Airlock sequence, subzone transition in effect.
ma się kurwa,
Our Our scientists can't get enough of those tissue samples, and they keep saying they're onto something.
już apteczkę raz zaaplikowaną. Dlatego ja na razie nie mam potrzeby nawet odpalenia umiejętności tej szynki, bo ja cały czas jestem na overhealu.
All I know is that your target's nearby.
Więc nie ma takiej potrzeby. Na razie.
Reload.
That target won't be a problem. Reloading.
Na szczęście to jest pustawo, więc nie miało to jakiegoś sporego efektu z powodu, że
Throwing device.
próbowałem tam szaleć.
That problem is
That's your target. Eliminate it with the takedown.
Device out.
Ale jakiego ładnego high kicka postać sprzedaje temu znikaczowi.
Takedown success. R&D has some work ahead of them.
A ty co kurwa na blacie? Aha.
Reload.
Ała. O, tak się dzieje właśnie, jak kurwa Ubisoft zarzuci na rajda więcej niż w okolicy trzech kurwa tych. No. Więcej niż tam trójkę dręczycieli zaczynają faworyzować.
All emergency departments were deployed, but this was something beyond anything they've seen before.
O.
They didn't stand a chance.
If you're done here, just call for the extraction platform.
Throwing device. Target has been taken care of.
Dobra. Nie widzę sensu, żeby się tu z nimi przerwać w sumie. Cześć. To więcej expo. Chyba tam jakiś szubrawiec łazi kurwa po blacie.
That target won't be a problem. I'm reloading. Device out. Target is below me.
Jakie? Można odmurzająco sobie je tłuc po prostu. Bez zapamiętania.
Prepare for extraction.
You're React's pride and joy. Just don't let it go to your head.
Nie, no bardzo mi się podoba to. Powtarzam się, kuźwa, ale bardzo mi się podoba to. No, tak więc ja wam dziękuję za oglądanie. No, odcinek prawie pół godziny. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania. Zapraszam też na kanał na Twitchu. Do nas na Discorda też zapraszam bardzo serdecznie. No i co? No i to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano!